Dzień dobry kochani, Wróżka Inanna. Witam Was w czytaniu Tarota na czwartek dziewiątego grudnia. Spójrzmy, jakie energie będą dzisiaj nam towarzyszyły. O, może troszeczkę sobie przybliżymy. I tak, najpierw co w naszym wnętrzu. Więc przede wszystkim karta czwórki kielichów, która tutaj nam się pokazuje, może mówić o takim uczuciu znudzenia. Znudzenia, może nawet pewnego rodzaju znużenia, zmęczenia tym, co gdzieś tam się dzieje, ale jest to takie nastawienie, kiedy zamykamy się w sobie, kiedy nie patrzymy, co się dzieje, mało nas tak naprawdę interesuje to, co dzieje się gdzieś poza nami samymi. Ludzie mogą nas dzisiaj męczyć, sytuacje, no może nie przytłaczać, tylko nie bardzo będziemy chcieli w czymkolwiek uczestniczyć. No i właśnie ta nuda. Dzisiaj możesz mieć dzień, kiedy kompletnie, ale to kompletnie nie będziesz umiała, nie będziesz umiał cieszyć się z tego, co masz. Nawet z rzeczy, ze znajomości, które gdzieś tam niedawno jeszcze mogły sprawiać Ci radość, dawać jakąś przyjemność, no to dzisiaj, dzisiaj tego nie będzie. Z jednej strony u jednych osób karta ta może pokazać takie nastawienie, taką chęć szukania czegoś nowego, pójścia gdzieś dalej ze swoim życiem, wyjścia z pewnego takiego zastoju, jaki się pojawił. Natomiast u innych osób ten nastrój będzie szedł w takie zgorzknienie, taką może nawet pretensję do losu, że dlaczego tutaj się nic nie dzieje, dlaczego ja ciągle tkwię w tym samym miejscu, już bym chciał coś zmienić, dlaczego ten ma lepiej, tamten ma lepiej, a ja ciągle tutaj siedzę, taki przywiązany do tego swojego życia, w którym właśnie nic takiego ciekawego się nie dzieje. Tego typu właśnie myśli, jakieś nastroje mogą Cię dzisiaj nachodzić. Zwłaszcza może to dotyczyć osób, które, no może nie zwłaszcza, ale niektóre osoby mogą mieć taką sytuację, że są w związku, w relacji, która nie posuwa się naprzód. Tak, bo tutaj mamy dzisiaj pokazaną tak naprawdę i wewnątrz, i na zewnątrz kartę wskazującą na naszą stronę emocjonalną. Czyli możecie być dzisiaj mocno znużeni byciem w związku, który się nie rozwija.
Nawet jeżeli wasz partner wydawał wam się gdzieś na początku takim romantykiem, wrażliwym mężczyzną czy wrażliwą kobietą, kimś o czułym sercu, to ciągle on jest taki sam. A wy byście chcieli już czegoś więcej. Może wspólnego zamieszkania, może oświadczyn, może na przykład dziecka. W każdym razie chcielibyście, żeby ta wasza relacja, ten wasz związek poszedł dalej, wszedł szczebel wyżej. A to się gdzieś tam nie pojawia. I to właśnie takie myśli mogą ci dzisiaj gdzieś tam towarzyszyć. Że już, że już, że już dosyć, tak? Że, że to, co jest teraz, może było miłe przez te parę miesięcy, czy u niektórych to może nawet parę lat, ale już dojrzeliście do czegoś więcej, a to coś więcej nie przychodzi. Jeżeli chodzi o energię z zewnątrz, no to tutaj właśnie dla jednych to jest bardzo dobra informacja, bo wy gdzieś tam w tym takim znudzeniu, takim właśnie takiej chęci pójścia dalej, ale bez widzenia tego, żeby były jakieś perspektywy, a ten wasz partner właśnie dzisiaj gdzieś może się zadeklarować. Bo karta rycerza kielichów, która tutaj nam pokazuje, może być kartą pokazującą dokładnie zaręczyny, oświadczyny. Może to być właśnie propozycja wspólnego zamieszkania. Dla niektórych będzie to propozycja zapoznania się z rodziną. Też będzie to coś miłego, coś, co może Was zaskoczyć. Natomiast to dla pewnych osób. Dla całej grupy osób może to też być taki dzień, kiedy te energie przychodzące z otoczenia będą po prostu wzbudza, starały się wybudzić Was z tego Waszego takiego letargu. To mogą być osoby, natomiast może też być tak, że będziecie w pewien sposób bombardowani mm, sytuacjami, które mają Was gdzieś tam wytrącić z równowagi, bo często tak jest. Jeżeli my gdzieś utkwimy, to wszechświat uderza w nas tak delikatnie, tak nas popycha do przodu. I właśnie możemy dzisiaj takiego popychania do przodu delikatnie, no może niektórzy trochę mocniej doznać, ale to wszystko będzie gdzieś w sferze właśnie emocji, uczuć. Nie spodziewajmy się tutaj jakichś gwałtownych wydarzeń, takich faktycznie w świecie fizycznym. Tutaj raczej nic nie będzie specjalnego się działo w sferze finansowej, w sferze zawodowej, no może rodzinnej tak, ale właśnie pod kątem relacji z bliskimi.
Może mówić jeszcze to, że tak naprawdę ludzie, którzy będą dzisiaj gdzieś tam do Was przychodzili, będą tak zwyczajnie męczący. Tak, myślę, że każdy z nas ma jakiegoś takiego znajomego, który po prostu w najmniej odpowiednim momencie gdzieś tam się zjawia, zaczyna wylewać swoje żale, jakieś zwierzenia. Kiedy Wy jesteście zmęczeni, Wam się nie chce słuchać, to ten ktoś przyjdzie albo zadzwoni i tak będzie mówił, mówił, mówił i tylko o sobie, nawet nie pytając o Was. I właśnie gdzieś takie dzisiaj osoby też w Waszym życiu mogą się pojawiać. Jaka jest rada? No, rada jest taka, żeby mimo wszystko zachować gdzieś tam wewnętrzny spokój, ale też mocno jest tutaj pokazane, żeby nie dać sobie wejść na głowę. Macie prawo do chwili odpoczynku. Macie prawo do tego swojego takiego marazmu. Każdy może mieć dzień, kiedy się po prostu nie chce, kiedy jest ochota, żeby się gdzieś tam odciąć. Także gdyby tutaj faktycznie jakiś taki przeszkadzający mocno człowiek Wam się narzucał, to możecie spokojnie dzisiaj powiedzieć: zadzwoń jutro, pojutrze, za miesiąc albo w ogóle nie dzwoń. Tak, jak najbardziej. Natomiast z drugiej strony, może dla innych osób, karta czwórki buław mówi też o tym, żeby troszeczkę gdzieś tam siebie samego przymusić do podjęcia działań. Że to nie do końca jest tak, że wasze życie wygląda tak, jak wygląda, bo się tak dzieje. Tutaj jest potrzeba wzięcia odpowiedzialności za to, co w tym życiu się wydarza, za zdarzenia, które się gdzieś tam dzieją. Po prostu stania się trochę bardziej panem swojego losu. Karta wskazuje też na potrzebę dostrzegania tego, co dobre się w nas dzieje. W nas, w naszym życiu, w naszych sytuacjach. Na zwracanie uwagi na rzeczy pozytywne, nie na negatywy. I ostatnia taka kwestia, którą też czwórka buław może nam doradzać, to zaplanowanie jakiegoś spotkania w większym gronie z rodziną, z bliskimi, właśnie może nawet specjalnie, żeby siebie troszeczkę przymusić do większych interakcji z otoczeniem. No, a dla niektórych, dla tych, którzy dzisiaj dostaną ten wymarzony pierścionek, karta radzi, żeby zaplanować jakąś miłą kolację w rodzinnym gronie z tejże właśnie okazji. I jeżeli sobie spojrzymy na te karty jako na historię dnia, To mamy tak naprawdę dla niektórych problemy ze wstaniem z łóżka. Dosłownie. Możecie zaspać. Możecie się spóźnić do pracy. Także uwaga, nastawić dwa budziki. No, w sumie to pewnie dla niektórych już za późno, ale miejmy nadzieję, że niewielu spóźnialskich się jednak e, dzisiaj będzie musiało borykać z problemami z szefem. E, dla niektórych osób mm, z kolei pokazany jest poranek tak naprawdę spokojny, przy kubku kawy. Gdzieś będziecie mogli pewne swoje obowiązki, pewne jakieś swoje czynności, które codziennie wykonujecie, odsunąć na później. Nikt Was nie będzie ponaglał. Po południu, tak od południa do wieczora mniej więcej, można spodziewać się odwiedzin, można spodziewać się przesyłek, bo w karcie rycerza często wychodzą kurierzy, którzy przywożą po prostu przesyłki. Będzie szansa na spotkanie też nowego mężczyzny, przy czym to jest pan mocno uczuciowy, mocno wrażliwy. Trzeba na niego uważać, bo to może być taki trochę mężczyzna, który dzisiaj kocha nas, jutro kocha kogoś innego, pojutrze znowu nową osobę i wszystkie te trzy panie kocha równo, równie mocno. Także tutaj trochę, trochę uwaga, trochę z dystansem do tego, co ten nowo poznany mężczyzna będzie mówił. Dla niektórych jest to po prostu okazja do pójścia na sympatyczną randkę z kimś, kogo już gdzieś tam znacie, przy czym bardziej jest to mężczyzna poznany w rzeczywistości niż przez internet. Całkiem możliwe, że ktoś, kogo poznaliście przez znajomych. Jeżeli macie taką osobę, to bardzo fajnie, bo gdzieś tam tutaj w dłuższej perspektywie jest szansa na dobry rozwój tej relacji. Natomiast znowu bardziej tutaj kwestie takich relacji międzyludzkich, spędzania czasu z drugim człowiekiem nam się pokazują, niż kwestie jakkolwiek związane z zawodem. Także jeżeli tutaj chodzi o kwestie związane właśnie z pracą czy z finansami, no to dzisiaj trzeba troszeczkę uważać. O ile rano będzie spokojnie, to gdzieś od południa trochę to takie życie w firmie, w której pracujecie, się może zrobić bardziej intensywne. Gdzieś więcej osób może czegoś od Was chcieć. Może nie bardzo, może nie będą to rzeczy do zrobienia na już, na wczoraj, ale jednak może to być trochę bardziej wymagające od Was skupienia, uwagi. Zwłaszcza tutaj jest kwestia osób pracujących gdzieś bezpośrednio z klientem, że właśnie po południu może być tak naprawdę taki nawał tych klientów. Po w miarę spokojnym poranku, potem taki właśnie bardzo mocne, bardzo intensywne popołudnie.
Na wieczór spokojny wieczór w domu. Dla niektórych spokojny wieczór, ale w gronie rodzinnym. Niektórym osobom karta ta może też pokazywać kwestie związane nawet z przeprowadzką. Więc jeżeli masz taką sytuację, że gdzieś tam jesteś na etapie przeprowadzki, no to niestety właśnie dzisiaj wieczorem też będzie trzeba się tym zająć. No niestety albo istety, tak? Zależy jak, jak podejdziesz do tej sprawy. Oczywiście zawsze warto podejść pozytywnie. Skoro się przeprowadzamy, jest dużo pracy, może męczącej pracy, trzeba coś spakować, trzeba coś przewieźć i nikt tego nie lubi, ale zawsze wtedy warto patrzeć na tą pozytywną stronę, że się przeprowadzasz w lepsze miejsce, gdzieś, gdzie będzie ci się przyjemniej mieszkało, gdzieś, gdzie ci się podoba i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, wyciągnijmy sobie tutaj jeszcze kartę opiekuńczą. Przesłanie z kart opiekuńczych. Szacunek dla samego siebie. Szanuj samego siebie. Sam najlepiej osądzisz, co jest właściwe. Życzę Wam, kochani, dobrego, miłego dnia. Pozdrawiam serdecznie.